Hello everybody, this is William Amzallag, and I want to welcome you in our second episode of Jeunesse Longevity T V.
Witam wszystkich, nazywam się William Amzallag i chciałbym powitać Was w naszym drugim odcinku Jeunesse Longevity T V.
Jeunesse. We are redefining youth.
I have some good news for you.
Mam dla Was dobrą wiadomość.
Every day, our life is extended by six hours more.
Codziennie nasze życie wydłuża się o sześć godzin. Tak, o sześć godzin.
Yes, six hours more, a twenty-five percent increase.
To wzrost o dwadzieścia pięć procent.
Within one hundred years, between nineteen hundred and two thousand, we jumped from forty-five years average lifespan to almost eighty-five years.
W ciągu stu lat, w latach tysiąc dziewięćset dwa tysiące, nasza długość życia skoczyła od czterdziestu pięciu lat do blisko osiemdziesięciu pięciu.
Why?
Dlaczego?
Because we have a better health.
Bo cieszymy się lepszym zdrowiem.
But what means having a better health?
Ale co to znaczy mieć lepsze zdrowie?
This word, health, is so important for us that we really need to understand his meaning.
Słowo zdrowie jest dla nas tak ważne, że naprawdę musimy zrozumieć, co ono oznacza.
You know, health has always been a major concern of all societies.
Zdrowie zawsze było najważniejszym zagadnieniem dla wszystkich społeczeństw.
The ancient Greeks believed that health was the result of a perfect physical balance.
Starożytni Grecy wierzyli, że zdrowie wynika z doskonałej równowagi ciała. Dla Indian bycie zdrowym oznacza bycie w harmonii z naturą.
For the Indians, being healthy means being in harmony with nature. The ancient Chinese believed that health is a reflection of vital energy.
Starożytni Chińczycy wierzyli, że zdrowie to odzwierciedlenie energii witalnej, którą nazywali chi.
They call it qi. The Western approach focused mainly on diseases and their treatment.
Podejście zachodnie koncentruje się głównie na chorobach i ich leczeniu.
And with this concept based on science and experimentation, millions of lives have been saved and life expectancy has increased drastically.
I ta koncepcja oparta na nauce i eksperymentach pozwoliła na uratowanie milionów ludzkich istnień i znaczne wydłużenie oczekiwanej długości życia.
This spectacular increase brought our society to a new way of thinking, not anymore based on treating disease or on saving life, but more on quality of life.
Ten spektakularny wzrost sprawił, że nasze społeczeństwo myśli w nowy sposób. Nie koncentrując się już na leczeniu chorób czy ratowaniu życia, ale raczej na jakości życia.
You know, for most people, health means no disease.
Dla większości ludzi zdrowie oznacza brak choroby.
I am not sick, so I am healthy.
Nie jestem chory, więc jestem zdrowy.
This is wrong.
To jest błąd.
All chronic diseases take years to become detectable.
Wszystkie choroby przewlekłe stają się wykrywalne dopiero po wielu latach.
And it is our genes, our potential overweight, our eating habits, our physical, mental, and emotional conditions that will affect in a positive or negative way our health status.
A nasze geny, nasza potencjalna nadwaga, nasze nawyki żywieniowe, nasze uwarunkowania fizyczne, mentalne i emocjonalne mają pozytywny lub negatywny wpływ na stan naszego zdrowia.
But this is not enough to really define health.
Ale to nie wystarcza, aby zdefiniować zdrowie.
Scientists need one more criteria.
Naukowcy potrzebują jeszcze jednego kryterium.
How quantifying health?
Jak dokonać kwantyfikacji zdrowia?
How defining specific criteria that will allow us to say, I am healthy, or I am in very good health, or I am in perfect health.
Jak zdefiniować specyficzne kryteria, które pozwolą nam powiedzieć: jestem zdrowy, lub cieszę się bardzo dobrym zdrowiem, lub cieszę się doskonałym zdrowiem.
To quantify health, scientists have approached the problem in another way.
Aby dokonać kwantyfikacji zdrowia, naukowcy podeszli do tej kwestii w inny sposób.
They study how our body should react when subjected to changes or to stress.
Zbadali, jak nasze ciała powinny reagować na zmiany lub stres.
They were looking for our ability to return to normal and how fast we can do it after change or after stress.
Sprawdzali naszą zdolność i prędkość powrotu do normalnego stanu po zmianie lub stresie. Tą zdolność nazwali homeostaza.
They call this ability homeostasis. Homeostasis is defined as the ability for our body to maintain a state of stability despite the constant changes within his environment.
Homeostaza zdefiniowana jest jako zdolność naszego ciała do utrzymania stanu stabilności pomimo ciągłych zmian w jego środowisku.
This is a scientific definition.
To jest definicja naukowa.
But in order to understand this fundamental concept, let our imagination wander.
Aby zrozumieć tę fundamentalną koncepcję, puśćmy wodze wyobraźni.
Let's suppose that we all born on a steel cable stretched between two tower buildings.
Załóżmy, że wszyscy urodziliśmy się na metalowej linie rozciągniętej między dwoma wieżami.
Our parents and their parents were acrobats and lived permanently twenty-four hours a day on this cable.
Nasi rodzice i ich rodzice byli akrobatami i żyli ciągle dwadzieścia cztery godziny na dobę na tej linie.
To avoid falling, they must constantly reach a dynamic balance, which will involve not only hundreds of muscles in their body, but also all their functions and their five senses.
Aby uniknąć upadku, musieli ciągle osiągać stan dynamicznej równowagi, która obejmowała nie tylko pracę setek mięśni w ich ciele, ale również wszystkie ich funkcje i pięć zmysłów.
Their brain will evaluate their strategic choices, and their emotions should be managed if danger threatened them.
Ich mózg oceniał decyzje strategiczne, a ich emocje podlegały zarządzaniu w obliczu zagrożenia. I to stale.
And this is permanent, twenty-four hours a day with no break.
dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez przerwy.
This is homeostasis.
To jest homeostaza.
Life is an ongoing battle between two opposite but complementary forces.
Życie to ciągła walka między dwoma przeciwstawnymi, ale uzupełniającymi się siłami.
On one hand, we have activating forces which facilitate biochemical reaction, stimulate energy expenditure.
Z jednej strony mamy siły aktywujące i ułatwiające reakcje biochemiczne, stymulujące wydatek energii. A z drugiej mamy uśpione siły, które spowalniają wszystkie reakcje biochemiczne i wydatki energii.
And on the other hand, we have sleeping forces, which will slow down all biochemical reaction and energy expenditure. The objective is to reach a state of alternation between rest and activity.
Celem jest osiągnięcie stanu ciągłej zmiany między odpoczynkiem a aktywnością.
Homeostasis is the appropriate re- response to permanent change, and permanent change is the core of life.
Homeostaza to adekwatna odpowiedź na ciągłą zmianę, a ciągła zmiana to podstawa życia.
Our body is faced with thousands of changes per second and quickly regain its balance.
Nasze ciało podlega tysiącom zmian na sekundę i szybko odzyskuje równowagę.
Losing this adaptability will lead to diseases and to age.
Utracenie tej zdolności adaptacyjnej prowadzi do chorób i starzenia się.
So finally, how can we define health?
Więc ostatecznie jak zdefiniujemy zdrowie?
Health today is defined by the adaptability of our body to permanent change.
Dzisiaj zdrowie definiuje się za pomocą zdolności adaptacyjnych naszego ciała do ciągłych zmian.
This adaptability is achieved through a complex but coherent organizational system, which will result in a dynamic but constantly challenged equilibrium.
Ta zdolność adaptacyjna osiągana jest poprzez kompleksowy, ale spójny system organizacyjny, prowadzący do dynamicznej i ciągle podważanej równowagi.
This progressive decline of this delicate balance will lead to the slowdown of our body performance and consequently to the onset of diseases, including aging.
Progresywny spadek tej delikatnej równowagi prowadzi do spowolnienia wydajności naszego ciała i w konsekwencji do powstania chorób, włączając w to starzenie się.
Jeunesse understands the importance of homeostasis, and it's targeting every product on its ability to contribute in re-establishing the balance.
Jeunesse rozumie wagę homeostazy i każdy produkt Jeunesse ma zdolność przyczyniania się do przywrócenia tej równowagi.
For instance, Reserve will help D N A to repair, counterbalancing D N A damage.
Na przykład Reserve pomaga naprawiać D N A, równoważąc uszkodzenia D N A.
Finiti will contribute to relengthening telomeres to counterbalance telomere shortening.
Finiti przyczynia się do ponownego wydłużenia telomerów, równoważąc ich skracanie się.
This is Generation Young.
To właśnie jest pokolenie młodych Jeunesse.
My name is William Amzallag, and I am Generation Young.
Nazywam się William Amzallag i należę do pokolenia młodych.
Thank you, and see you for our next episode.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Jeunesse. We are redefining youth.